7 sierpnia 1944 roku kapral Bronisław Lewandowski pisze tekst Marszu Żoliborza. Mamy siódmy dzień od wybuchu Powstania Warszawskiego. Niemcy krwawo zdobywają tak zwany korytarz wschód-zachód, czyli od strony Woli przedzierają się ulicą Chłodną i Ogrodową aż do placu Żelaznej Bramy, po drodze mordując setki cywilów. Jest to również trzeci dzień zbrodni niemieckich i oddziałów, zbrodniczych oddziałów SS Rona, dokonywanych zbrodni na cywilach dzielnicy Wola. Za moimi plecami znajduje się fontanna w Ogrodzie Saskim, która stała się areną wydarzeń z dnia dzisiejszego. Ale zanim o niej jeszcze opowiem kilka innych bardzo istotnych rzeczy. Przede wszystkim to, że powstańcom i ludności cywilnej udaje stworzyć się barykadę, która będzie łączyła Śródmieście Północ i Południe na wysokości Alei Jerozolimskiej i budynków pomiędzy 17 a 21. Na Starówce powstańcy znowu są atakowani przez Niemców. Znowu pięść pancerna naciera od strony południowej na plac zamkowy, tym razem również bezskutecznie. Mało tego, powstańcom udaje się zdobyć wóz opancerzony, który nazywają Starówka. Niestety ów wóz nigdy nie weźmie udziału w zdarzeniach militarnych, które będą następstwem następnych dni. Wracając do wydarzeń z Pałacu Saskiego i Ogrodu Saskiego, którego ikoną jest fontanna za moimi plecami, to właśnie niestety w tym dniu Niemcy skutecznie zdobywają i odbijają z rąk powstańców te obiekty. Tak jak wspominałem, wczoraj została założona poczta polowa i dzięki niej w ciągu 24 godzin zawiszacy przenoszą 900 przesyłek, czyli coś niewyobrażalna ilość. W kronikach powstańczych zachowała się relacja podchorążego Skały, którą pozwolę sobie przytoczyć, żeby powiedzieć o bardzo istotnym elemencie właśnie dotyczącym chociażby komunikacji. W dniu 7 sierpnia otrzymałem karabin, pas z ładownicą, opaskę. Kazano mi pobrać zapasową amunicję i granaty. Tutaj pominę część jego wypowiedzi. Zawziąłem się jednak, że muszę się wykazać. Czekałem z okiem na muszce. Około zawiło, mijały minuty, nikt nie przebiegał w tym czasie. Wreszcie jest. Ktoś wybiegł z bramy, strzeliłem, trafiłem, padł na środku jezdni. Spod hełmu wysypały się piękne, długie, rude włosy. To była dziewczyna. Miała na sobie mundur, należała do formacji Blitz Model. Wkrótce ją ściągnięto. Było mi jakoś głupio. Co się okazało, podchorąży Skała strzelił do swojej kompanii tak naprawdę.
Dwie kompanie, dziewiąta i pierwsza, były ustawione naprzeciwko siebie z batalionu Kiliński. Niestety brak komunikacji nie pozwalał im na identyfikowanie siebie. Na szczęście ruda dziewczyna fortelem przeżyła całe wydarzenie. Bardzo Was zapraszam do polubień, udostępnień i przede wszystkim komentowania moich vlogów.